Cześć moi drodzy! Dzisiaj nastał ten ważny dla nas wszystkich na tym kanale dzień. Otóż będę opowiadać o wybranej przez Was gwieździe miesiąca, a w tym miesiącu będzie to Seweryn Krajewski, gwiazda muzyki, autor bardzo wielu hitów, który ma na koncie dziesiątki płyt, a jego popularność od lat nie słabnie. Ma grono fanów, które jest mu wierne, ale na pewno większość z nas pamięta jego niesamowite hity. Mimo że jest wielkim artystą, unika rozgłosu, unika blichtru, unika fleszy, ale oczywiście nie ustrzegł się zainteresowania jego życiem prywatnym, mimo że na ten temat nie mówił wcale zbyt wiele. Wiele osób mówi, że żeby pisać tak niesamowite melodie, trzeba być osobą bardzo wrażliwą. Myślę więc, że tym bardziej tragiczne są straszne sytuacje, które spotkały Seweryna Krajewskiego w jego rodzinie. Dlaczego jego związek po kilkudziesięciu latach nie przetrwał próby czasu? Co ze skandalami dotyczącymi nieślubnych dzieci, a także konfliktami w branży? Dziś postaram się Wam oczywiście o tym opowiedzieć, ale nie zapomnimy o wielkich muzycznych osiągnięciach tego utalentowanego człowieka, więc serdecznie zapraszam Was do wysłuchania jego historii. Seweryn Krajewski urodził się 3 stycznia 1947 roku w Nowej Soli. Dzieciństwo jednak spędził na Pomorzu. Mieszkał przez wiele lat w Sopocie, gdzie jego rodzice się przeprowadzili, gdy był dzieckiem. Od najmłodszych lat kochał muzykę, a ponieważ nie miał instrumentu, to sam sobie go musiał stworzyć. Jego pierwszym instrumentem była prowizoryczna perkusja z ustawionych do góry dnem kubeczków, które walił po prostu patykami. No cóż, nie można było przejść koło tego obojętnie, bo za każdym razem, kiedy się to sprzątało, to powstawała nowa perkusja i nowy instrument. Jego mama więc, widząc takie preferencje syna, postanowiła pójść tą drogą, podążać za jego marzeniami, no i zapisała go do szkoły muzycznej. Tam uczył się gry na skrzypcach, ale to gitara okazała się jego ukochanym instrumentem. Jest absolwentem Państwowej Szkoły Muzycznej i Liceum Muzycznego w Gdańsku. Od 1964 roku występował z zespołem Pięciolinie, a potem z zespołem Czerwono-Czarni. W grudniu 1965 roku został natomiast członkiem grupy Czerwone Gitary. No i kto nie słyszał o zespole Czerwone Gitary, ten nic nie wie o historii polskiej muzyki. Jest to jeden z najbardziej popularnych zespołów, który ma na swoim koncie niesamowite hity, które mam wrażenie, że jeszcze bardzo długo będą popularne. Takie jak Nie zadzieraj nosa, Anna Maria, Tak bardzo się starałem, Dozwolone od lat 18 czy Płoną góry, płoną lasy. Lata 60. to czas największych triumfów zespołu. Pierwsza już płyta okazała się niesamowitym hitem, komercyjnym również. Wydany w 1966 roku debiutancki album To właśnie my sprzedał się w liczbie 160 tysięcy egzemplarzy, a kolejna płyta Czerwone Gitary 2 z 1967 roku sprzedała się w rekordowej liczbie 240 tysięcy egzemplarzy. Kolejne płyty też cieszyły się świetnymi wynikami. Wszyscy uwielbiali Czerwone Gitary, wszyscy nucili ich piosenki.
Kreowali oni też styl, który w Polsce był coraz bardziej popularny, również o to, jak powinien wyglądać mężczyzna. Dlatego bardzo wielu facetów ubierało się właśnie tak, jak przedstawiciele Czerwonych Gitar, a ci znowuż inspirowali się Zachodem. Dlatego też nie bez powodu mówili na nich, że są to polscy Beatlesi. W 1969 roku widziałam tłumy fanek koczujących pod oknami Seweryna, wspominała jego koleżanka Maryla Rodowicz. Od 1970 roku Seweryn Krajewski został liderem Czerwonych Gitar. Zresztą dla wielu fanek już wcześniej tak było, choć inne osoby w zespole również nie ustępowały mu popularnością. Wszystkie jednak musiały pogodzić się z tym, że mężczyzna ten w końcu postanowił założyć rodzinę. I stało się tak potem, gdy w 1972 roku po jednym z koncertów Czerwonych Gitar zapoznał swoją przyszłą żonę. Ta była odważna i jako jedna z niewielu fanek zdecydowała się podejść do muzyka. Miała na imię Elżbieta. Tak to wszystko się zaczęło i choć wiele związków na odległość mogłoby nie przetrwać, szczególnie że mieli ze sobą dopiero jedno spotkanie, mimo że zespół wyruszył na trasę koncertową po ZSRR, Elżbieta czekała. Potem zaręczyli się, a po 2 latach w 1974 roku powiedzieli sobie sakramentalne tak. A później naturalną koleją rzeczy rodzina się powiększyła. Najpierw na świecie pojawił się pierwszy syn Sebastian, zaś 9 lat później zostali rodzicami Maksymiliana. Stanowili szczęśliwą rodzinę, mimo że muzyk oczywiście bardzo często przebywał poza domem. No i tak trwała passa Czerwonych Gitar, ale oprócz oczywiście sukcesów odnoszonych wraz z zespołem, Seweryn Krajewski również prowadził równolegle swoją solową karierę. Z zespołem Czerwone Gitary definitywnie rozstał się w 1997 roku i właśnie skupił się na tym, by już grać samodzielnie. Nagrał albumy długogrające, utrzymane w stylistyce muzyki pop, Baw mnie, lubię ten smutek, opowieści muzyczne, Jestem, a także bardziej wysublimowane piosenki do tekstów Agnieszki Osieckiej. To właśnie dzięki jego talentowi powstało wiele hitów, które znamy jako hity wielkich artystek, takich jak na przykład Edyta Geppert, Maryla Rodowicz, Irena Santor. Czy jego sukces tkwił w tym, że potrafił naprawdę zrobić hit i to niezależnie od tego, jaki to miał być hit? Był przecież specjalistą od ballad, ale i od skocznych piosenek. Mamy na przykład Annę Marię, ale także Nie zadzieraj nosa. Zresztą jeszcze za czasów Czerwonych Gitar znaczna część tych hitów pochodziła właśnie spod jego pióra. Również od lat 70. bardzo aktywnie pracował z twórcami teatralnymi, a także filmowymi, dlatego mamy na jego koncie również bardzo wiele bardzo znanych i cenionych hitów, które swoją popularność zawdzięczają również filmom.
A niektórzy może mówią, że wręcz odwrotnie, bo na przykład film Uprowadzenie Agaty, no to film, który okej, jest w filmografii, wiele osób go zna, wiele osób go lubi, ale nie był to może aż taki hit jak chociażby Kogel Mogel. Bo o ile w Koglu Moglu można by jeszcze powiedzieć, że to film wylansował piosenki, chociaż ja bym się do końca tutaj nie zgadzała, o tyle w Uprowadzeniu Agaty to chyba ta piosenka tytułowa jest no tak niesamowita. Ja uwielbiam tę piosenkę i naprawdę jadąc samochodem często sobie puszczam i śpiewam po prostu i potem wszyscy się ze mnie śmieją na światłach. No ale cóż, magia Seweryna chyba. Jak zapewniali natomiast jego przyjaciele, znajomi, sława nie uderzyła mu do głowy. Nie zmienił się, zawsze pozostawał taki sam. Ale czy to znaczyło, że łatwy? No tutaj zdania są podzielone. Ponoć był osobą, która zawsze musiała powiedzieć, jakie jest jego zdanie, dlatego też często konfliktował się z współpracownikami. Ale jest duszą towarzystwa, kocha ciszę i las, ale uwielbia też śmiać się i żartować. Ponoć jednak, aby być jego przyjacielem, naprawdę trzeba się natrudzić, ponieważ znajomości nie zawiera łatwo i potrzebuje dużo czasu, żeby się do kogoś przekonać. No i tak jak już Wam powiedziałam, no w jego życiu nie wszystko szło jak z płatka. No ale chyba nie ma takiego życiorysu, gdzie nie byłoby żadnej rysy, ani też problemów. Jeśli chodzi o Seweryna Krajewskiego, faktycznie przez bardzo długi czas jego wizerunek był nieposzlakowany. Był idealnym i przykładnym mężem swojej żony Elżbiety. Niestety w pewnym momencie przytrafiła się tej parze największa chyba do wyobrażenia możliwa tragedia. Niestety zginęło im dziecko. Młodszy z synów, Maksymilian, zginął w wypadku samochodowym, kiedy Elżbieta odwoziła go z zajęć, wjechała w nich ciężarówka. Kobieta trafiła do szpitala razem z synem, którego niestety nie udało się uratować. No jak łatwo sobie wyobrazić, na pewno bardzo wstrząsnęło to tą parą. Myślę, że jest to taka tragedia, której naprawdę nikomu byśmy nie życzyli, ponieważ chyba nie można sobie wyobrazić większego bólu i cierpienia. Śmierć Maksymiliana była dla Seweryna i Elki, jego żony, ogromnym ciosem. Tym bardziej, że Maksymilian był świetnym dzieckiem, otwartym, żywiołowym, zabawnym. Rodzice długo nie mogli po tym wydarzeniu dojść do siebie. Wspominał w wywiadzie Krzysztof Szewczyk, ojciec chrzestny tragicznie zmarłego chłopca i przyjaciel domu. Traumę przeżył wówczas również 15-letni Sebastian, który był bardzo związany ze swoim bratem. Seweryn Krajewski, mimo że, tak jak wam powiedziałam, bywał duszą towarzystwa, to jednak nie był bardzo towarzyski, ale po tym wszystkim zamknął się totalnie w sobie, no i w domu również. Również jego żona zmagała się z depresją. Po tym, jak zginął mój syn, chciałem uciec od tych wspomnień, wyznał artysta w jednym z wywiadów. Przestał koncertować i zaszył się w domu. Potrzebował spokoju. Jego żona również ten spokój starała się odnaleźć w medytacji, jodze czy ezoteryce.
Później ich życie powoli wracało do normalności, choć oczywiście nigdy nie zapomnieli o tragedii, która ich spotkała. Jednak nie dane im było cały już czas cieszyć się spokojem, ponieważ w pewnym momencie w mediach pojawiła się historia na temat nieślubnej córki Seweryna Krajewskiego. Miała to być 46-letnia wówczas Julita Krajewska, która w 2015 roku rozmawiała z tygodnikiem Na żywo. Kobieta na co dzień mieszkająca w Wielkiej Brytanii mówiła, że jest księgową i nazwisko ma po swoim ojcu, natomiast jest owocem romansu muzyka, który połączył Seweryna Krajewskiego z piękną blondynką o imieniu Jadwiga w 1968 roku po festiwalu w Opolu. Dziecko przyszło na świat w marcu 1969 roku. Dużo mówiło się na temat również tego, że Seweryn Krajewski wtedy spotykał się z Ireną Jarocką, która jednak dostała szansę na staż w Paryżu i wyjechała do Francji. I później właśnie para, która miała się ku sobie, jednak się rozstała z tego powodu, że właśnie muzykowi przydarzył się ten romans. Czy to jednak prawda, czy plotki? Nie wiadomo. Ale wracając do sprawy jego córki, 6 lat po jej urodzeniu, w 1975 roku sąd w oparciu o badania krwi i zeznania świadków ustalił, że ojcem dziecka jest właśnie artysta. Został pozbawiony władzy rodzicielskiej, ale miał płacić alimenty. Jego córka jako już dorosła osoba ponoć wielokrotnie próbowała utrzymywać kontakty ze swoim ojcem, jednak ten nie był zainteresowany. Seweryn Krajewski jednak w pewnym momencie, chyba wzburzony tym, że kobieta poszła do mediów, postanowił, że on również pokaże wyniki DNA, które wskazują, że kobieta jednak nie jest jego córką. 48-latka utrzymywała, że badania były sfałszowane i laboratorium, które miało je wykonać, nie otrzymało od niej żadnych próbek. Przy okazji zapewniała, że kilka razy namawiała kompozytora do wykonania badań DNA, jednak ten konsekwentnie odmawiał. Chcę sprostować, że jest to nieprawdziwy raport. Ja nigdy nie dokonywałam testu DNA z moim ojcem, mimo że sugerowałam mu to parę razy. To jest sfałszowany dokument, może jakiś wydruk z internetu. Ja nikomu nie podawałam żadnej próbki DNA, zapewniała. Sam muzyk, być może nieco przytłoczony zainteresowaniem mediów, które w tamtym czasie oczywiście było ogromne, no bo wiecie, jaki to klikalny tytuł, po prostu Seweryn Krajewski ma nieślubną córkę, potem Seweryn Krajewski jednak nie ma nieślubnej córki. No wiecie, tak to jest z tą klikalnością, często tytuł przyciąga, no zresztą ja sama też czasem tak robię, że naprawdę wybieram ten najbardziej kontrowersyjny z moment w życiu artysty, po to, żeby przyciągnąć Was tutaj jak najwięcej, a później opowiedzieć Wam między innymi o wspaniałym życiu i dokonania tego artysty, więc oczywiście ja się temu nie dziwię, natomiast czasem media już przekraczają tę subtelną granicę, w której należałoby dać ludziom spokój. Seweryn Krajewski jednak chyba poszedł w drugą stronę, bo nie wiadomo dlaczego postanowił wymyślić coś, co jeszcze bardziej podburzyło opinię publiczną. Otóż powiedział, że ma dwie nieślubne córki i żadna z nich nie jest tą, która poszła do mediów, a obie świetnie sobie radzą z karierą muzyczną, odnoszą wielkie sukcesy i znane nazwisko do niczego nie jest im potrzebne. Te rewelacje później skomentowała żona muzyka, mówiąc, że był to tylko niewinny żart. Po co? Nie wiadomo. Seweryn nie ma dwóch córek. Miał dwóch synów, teraz ma jednego. On lubi sobie żartować, bo ma poczucie humoru i dystans do wszystkiego. To nie pierwszy przypadek, kiedy ktoś podaje się za dziecko Seweryna. Były już takie osoby w przeszłości. Tym razem przypadek się nagłośnił, bo ta pani poszła do mediów. Nie chcę mieć z tym nic wspólnego, bo takiej nagonki nie można robić, stwierdziła w rozmowie z Faktem. Jednak mimo że para przetrwała ze sobą długie lata, w tym wypadku jednak ich drogi się rozeszły. Po 43 latach małżeństwa w 2017 roku zdecydowali się na rozwód. Seweryn przeniósł się do Ameryki, gdzie układa sobie życie u boku bizneswoman Heleny Giersz. Żona muzyka sama mówi, że zaakceptowała tę sytuację, a na dodatek para jest sobie nadal bardzo bliska. Nasz związek przetrwał, chociaż zupełnie się zmienił. Staliśmy się partnerami, szanujemy siebie nawzajem i nasze działania, deklarowała Elżbieta w udzielonym po wszystkim wywiadzie. Pani Elżbieta miała też jakiś czas temu problemy ze zdrowiem. Wtedy Seweryn Krajewski bardzo jej pomógł, proponował nawet leczenie w Stanach, więc widać, że mimo że para się jednak rozeszła, to faktycznie te słowa o tym partnerstwie nie były czcze, ponieważ mogą na sobie polegać. Jeśli chodzi o Seweryna Krajewskiego, to chyba taki moment pogodzenia się ze światem, z życiem i z ważnymi w swoim życiu osobami, ponieważ w pewnym momencie również ze swoim synem Sebastianem był skonfliktowany. Wszystko przez to, że podobno pani Elżbiecie nie pasowała przyszła synowa. No i tak się potoczyło, że nie mieli ze sobą kontaktu przez 10 lat. Później jednak, gdy do Sebastiana, który również zajmuje się tworzeniem muzyki, przyszła propozycja, by stworzył oprawę muzyczną do filmu Kogel Mogel 3, gdzie oczywiście do poprzednich części tworzył jego ojciec, postanowił skontaktować się z nim, aby udzielił mu cennych wskazówek.
Tak ich znajomość na nowo odżyła. Jednak nie ze wszystkimi Seweryn Krajewski się pogodził. Tak jak Wam mówiłam, był skonfliktowany z członkami Czerwonych Gitar, z wieloma osobami. Nie chcę tutaj wchodzić w te konflikty, bo tak naprawdę bazując tylko na doniesieniach medialnych, niewiele można z tego wywnioskować. Nigdy nie wiadomo też, po czyjej stronie była tutaj wina i tak dalej. Ja wiem, że w komentarzach lubimy to roztrząsać, dlatego te wszystkie sytuacje, w których nie mamy pojęcia, zawsze Wam zaznaczam, że nie wiadomo i tutaj też chciałabym się w to nie zagłębiać. Jedno jest pewne, Seweryn Krajewski jest niesamowitym twórcą, który dostarczał nam wszystkim wielu wzruszeń i zresztą niewykluczone, że będzie tak nadal, ponieważ nadal jest czynnym twórcą. Wrócił na scenę do nagrań, niezmiennie fascynuje go muzyka, ostatnio głównie filmowa. Chodzi o to, żeby nie stać w miejscu, zapewniał. Stworzył przecież nie tak dawno płytę z Andrzejem Piasecznym, Zimowe piosenki, a później także wyszły jego solowe albumy. Dlatego niewykluczone, że fani jego muzyki jeszcze będą długo mogli się cieszyć nowymi melodiami od tego artysty, za co wszyscy trzymamy kciuki. Wspomnę Wam jeszcze tylko, że 18 czerwca 2011 roku został odznaczony przez ministra kultury złotym medalem zasłużony kulturze Gloria Artis. Natomiast jego ostatni album ukazał się w 2018 roku. Bardzo Wam jak zawsze dziękuję, że jesteście ze mną i że to Wy wybraliście tę gwiazdę miesiąca. Nie ukrywam, że zawsze jestem bardzo ciekawa, na kogo w tym miesiącu postawicie i wybieracie bardzo często mężczyzn. Ja przez te wakacje też się troszeczkę bardziej na panach skupiłam. Oczywiście pań też tutaj nie zabraknie, ale facetów, jeżeli się przyjrzycie, było w ostatnim czasie sporo i na razie będę ten trend kontynuować. Bardzo Wam dziękuję za to, że zaproponowaliście Seweryna, ale nie poddawajcie się, zanim kolejna gwiazda miesiąca przed nami, to zawsze macie możliwość popisania się w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję za to, że dotrwaliście do końca i jeżeli tak jest, to wpiszcie w komentarzu po prostu tytuł ulubionej przez Was piosenki autorstwa Seweryna Krajewskiego. Dziękuję Wam za dziś. Trzymajcie się. Cześć!